Cześć, witajcie moi drodzy. Ja jestem jedrek85, a to jest Minecraft i moja seria Minecraft z modami na paczce DNS Tech Pack. Dzisiaj wybierzemy się po materiały na nasz dom. Tak, najwyższa pora przygotować sobie rzeczy niezbędne do wykonania naszego domu. Tylko teraz tak, ja potrzebuję sobie stworzyć raz, tak, jedną siekierkę. Myślę, że to mi wystarczy. I teraz tak, to możemy dać tutaj. To też tutaj. Plecak wchodzi tu. I dobra. Tutaj dalej nam się jeszcze ten iron wylewa z tego pieca. Jeszcze jest tutaj jeszcze go jest 17 sztabek, więc to jeszcze chwilkę potrwa. Przeszło, w sumie to przeszło minutę, no bo tak to trzeba liczyć, że jedna sztabka na 5 sekund jest 17, więc prosta matematyka. No i teraz dobra, spójrzmy sobie na mapę. Tak ogólnie sobie cały czas kminiłem, co i jak, z czego ten dom. Więc musimy się przede wszystkim wybrać tak, tutaj tego lasku po drzewo. Następnie tutaj sobie troszeczkę nakopiemy, znaczy nie tutaj. Musimy sobie zrobić tutaj małe zejście do jakiejś kopalni, gdzie będziemy wydobywali kobla, ponieważ dom będzie koblowy. Chociaż chwilka. Jeszcze raz patrzmy tutaj, ile tego nam zostało. 6. Dobra, to jeszcze chwilkę poczekamy. Wrzucimy sobie potem tam trochę kopru. Raz, dwa, trzy. W sumie 18 kopru tam. Jasne. Jasne, Jędruś. Brawo dla ciebie za takiego typu akcję. Teraz tak, ile ja tutaj potrzebuję cegiełek. To jest tak, raz, dwa, trzy, 12. 12 razy 4 to jest 48 seared bricków. Czy ja tutaj mam na tyle seared bricków, czy to jest tak, 30. 30 i więcej już chyba seared bricków niestety, ale nie mam. Więc kolejnego poziomu chwilowo tego nie będzie. Dobra. Tu już nie ma ten, więc możemy sobie rzucić koper. Resztę kopra tutaj. I idziemy teraz W tamtym kierunku, tak powiedziałem, najpierw drzewa sobie narąbiemy, a następnie będziemy zajmowali się tworzeniem kopalni i żeby właśnie wydobyć jak najwięcej kobla. Mówię, dom będzie koblowy, więc tego potrzebujemy sporo. Znaczy koblowy w sensie takim, że będzie to wszystko z chisela. Będzie teraz na tej serii będzie naprawdę sporo używane, będzie sporo używana modyfikacja chisel. Także sami widzicie, sami wiecie, jak to jest. Tutaj oczywiście na tej paczce jest chisel dwójeczka, więc tych bloczków jest sporo. Tak ogólnie popatrzmy sobie, ile tego, co tutaj mamy. Gridwood, log. Nie, z Gridwooda nie będziemy. Wiecie co, w sumie jeden Gridwood. Nie wiem, czy mi kilo siekiery starczy, 250. Dobra, próbujemy. W sumie sporo Gridwooda, więc będzie sporo drewna. Troszeczkę będzie to troszkę inne drewno niż zazwyczaj używamy. Zazwyczaj ja stosuję. Trzeba coś w sumie zmienić w tym swoim świecie, w tych swoich seriach, żeby to nie było ciągle takie samo. No, come on, come on, come on. Podejrzewam, że ta siekierka, ona nie przeżyje tego, bo to drzewo jest naprawdę spore. O, okej. Kurczę, no, tak też się spodziewałem. Dobra, tu nie ma. Myślę, że sobie włączę ten cały magnes, ale raczej tego nie uczynię. Musiałem oczywiście teraz zmienić troszeczkę w ustawieniach NEI. Dobra, potem będziemy z tym kombinować. Kurczę, tylko że tak, no tam przydałoby się dostać. No dobra, można poświęcić w sumie stone'a. Można poświęcić w sumie stone'a na tego typu akcję. Pozbieraj resztę drewna. No widzicie, no drzewo było wielkie, więc też się wszystko porozwalało na boki. Ale teraz nam na jakiś czas tego drewna wystarczy.
Opa. Dobra, to może to sobie zbijmy liście. No i teraz tak, będziemy mieli kobla, więc okej. Teraz wróćmy do tego miejsca, gdzie ja zaczynałem na początku kopać tą swoją pierwszą kopalnię. Najpierw musimy oczywiście namierzyć. I teraz tak, plecaczka, ok. I możemy iść na poszukiwanie tego wejścia. I tam sobie, tak już wspominałem, zrobimy wejście na dół do kopalni. Tam będziemy kopać, wydobywać kobla. Potem weźmiemy się za budowę domu. Jak znam życie, to oczywiście nam braknie czasu w tym odcinku, żeby to w ogóle zacząć cokolwiek poza kopaniem. No ale to będzie przynajmniej czas do takiego mojego gadania. Gadania, gdrania, jak zwał, tak zwał. Ale będziemy mieli na takie rzeczy właśnie czas. Ile tego mamy, tego Greatwooda? Teraz tak, w sumie można by to zrobić w ten deseń. Teraz sobie posadźmy to drzewo. I to tak. Dobra. Tu już mamy zejście. O, ja tak ogólnie myślałem, żeby tutaj to zrobić jakieś takie... Znaczy już zacznę robić tutaj takie w miarę cywilizowane zejście tam na dół. Więc musimy tutaj troszeczkę jeszcze pokopać. No przy okazji wydobędziemy już trochę kobla. Dirt też będzie nam bardzo potrzebny. A to z tego powodu, że tam mamy oczywiście teren do wyrównania. Więc tutaj nie ma nic do gadania, że coś jest nie tak. Tutaj się na razie tymi dziurami, które będę robił przy okazji tego kopania, nie będę się przejmował, ponieważ to i tak wszystko tutaj, całe to wejście będzie zupełnie inaczej wyglądało. Znaczy inaczej, w sensie takim będzie wyglądało inaczej, że będzie też oczywiście ładnie zabudowane. Troszeczkę bardziej będzie cywilizowane. Dobra. Mam nadzieję, że mi kilofa starczy na tego typu rzeczy. Dobra, no niestety też będziemy zbierali sporo rud, których ja wcześniej nie chciałem zbierać. No ale tak to już właśnie jest, że podczas kopania takich zejść no wydobywa się po prostu wszystko, nie pomijając nic. Więc macie po prostu kolejny odcinek z serii, za którą ja ogólnie sam nie przypadam, z serii Kopanina.
Ale wiem, że są fani tego typu odcinków i bardzo mnie to też cieszy. A po prostu ta seria jest będzie tak skonstruowana, że będę robił po prostu wszystko, już nie będzie takiego robienia tak jak wcześniej na poprzedniej serii, że coś tam robiłem między odcinkami. Znaczy teraz tak, no te bardziej skomplikowane rzeczy, pewnie będę coś tam robił, jakieś tam zaczątki przed odcinkiem, aczkolwiek cała reszta, wszystko będzie robione na odcinku. Tak, teraz właśnie na przykład zbieranie tych materiałów na dom. Także nie ma tutaj to tamto. Dobra, kopiemy sobie w dół. No musimy się skopać naprawdę na niski, niski poziom. Gdzieś. Ja myślę, żeby gdzieś się skopać na poziom w okolicach, nie wiem, 12. No, tak byłoby chyba najbardziej optymalnie. O, oczywiście rozświetlać trzeba. A to też z tego powodu, żeby mieć potem możliwość właśnie budowania sobie, tworzenia sobie kopalni. No bo co zrobimy potem query, to zrobimy query, ale co będziemy robić tutaj własnoręcznie kopać, to będziemy własnoręcznie kopać, tak. Wiem, że wyszło teraz masło maślane, ale taki już jest mój urok, że lubię zakręcać pewne rzeczy. Dobra, nam jeden kilo się skończył. O kurczę, tego też za dużo nie mamy. Ale mam nadzieję, że troszeczkę się w dół uda skopać. A potem dojdziemy do miejsca, w którym będzie stał nasz dom. I tam już zaczniemy może nawet i budowę. Stworzymy sobie oczywiście kilof. Ja myślę, że jako że tutaj nie ma tych dodatków DNS-owych, to tutaj będę właściwie w głównej mierze jednak chwilowo opierał na samym początku przynajmniej na kilofach z brązu. Jak widzicie, są one o wiele bardziej wytrzymałe niż te ironowe. Jednak mają dwa razy większą wytrzymałość. No, come on. A ich koszt wcale nie jest taki duży. Dobra, tutaj Certuś niech się... Aha, na razie tego wydobędę. Certuś niech się zostanie, a muszę go wydobyć.
Myślę, że jak już tam się teraz przypalam te wszystkie rzeczy w tym naszym piecyku z Tinkersa, to będziemy mogli już zacząć zabrać się za troszeczkę inne modyfikacje, te bardziej wprowadzające tą automatyzację. Tylko że te, które też wymagają jakiegokolwiek zasilania. Będziemy patrzeć, co i jak zrobić, żeby to miało jakąś tam przyszłość, żeby nie musieć zaraz coś tam poprawiać, bo to nie będzie zbyt, zbyt fajne. Pomimo że jeżeli chodzi o ten sezon, ja tutaj wcale nie planuję jakiejś tam konkretnej ilości odcinków. Nie wiem, czy to będzie 100, czy to będzie 150. Jak się paczka będzie rozwijać, tak będą odcinki. A na pewno będzie odcinków na pewno będzie sporo, bo to będzie też spowodowane tym właśnie, że no widzicie, teraz wszystko sobie wydobywamy na odcinku. Jeżeli wam się to nie będzie podobało, oczywiście zostawcie komentarz. Napiszcie: Jędruś, nie kop tyle na odcinkach, bo to jest nudne. Ja się na pewno tego zastosuję. I wtedy będę starał się wszystko wydobywać poza odcinkami. A teraz mamy drobny problem, bo skończył nam się kill off. To jest raz, dwa, nie mamy żadnego, nie mamy. Dwa, widzę na górze mamy noc. Ratuje mnie tylko to, że mam zbroję. Tak, po nagraniu poprzedniego odcinka, jak się przypaliło, no i jak żyć? A potem mam, że to jest poziom easy. O kurka. O, i to się wpakowałem i to grubo. Dobra, dobra, tu się muszę naprawdę zabudować, bo jeżeli tylko będą wpadać tutaj gdzieś pierdoły od tyłu, to jeszcze będzie spoko, ale jak będą te od przodu wpadać, o, będzie naprawdę w wielkiej D. Nie wiem, które znaczy będę musiał zrobić po prostu drobny konflikt, bo tych mobów no spawni się zdecydowanie za dużo. Widzicie, ja tylko zrobić tylko noc, początek nocy praktycznie. Znaczy chyba początek nocy, tego nie jestem pewien. A mobów mamy tyle, że masakra jakaś. Patrzmy sobie, jak wygląda. O, to jest takie fajne, ciemne Greatwood Planksy. No właśnie.
Tych mobów jest za dużo. A ja tu jestem taki biedny sam. Mam tylko mieczyk i... Dobra. Wiem, twardym trzeba być. Jeszcze muszę zrobić Death Counter. Nie no, przecież to jest... To jest niemożliwe. Chodźcie tu. Chodźcie, chodźcie. Expa nigdy za dużo też. Dobra. Jeden. O właśnie. Zobaczcie teraz na tą bandę. No i teraz powodzenia. Wow, wow. Nie ma opcji, żebym to przeżył. No nie no, nie ma najmniejszej opcji, żebym mógł takie spotkanie przeżyć. Kurde, jeszcze... Ja tutaj mam w miarę oświetlone. To będę chciał się tutaj zabunkrować w moim starym miejscu. Dobra, do łóżka nawet nie dobiegnę, to o tym możemy po prostu zapomnieć. Tylko nam pozostaje czekać na to, aż... No właśnie. Tu możemy z Rotten Flesha zrobić. Blogo Flesh, zombie coś tam. Głowę zombie scepter, ale tylko że potrzebujemy pustego zombie sceptera. To tak, tutaj Canning Machine. Coś takiego, w cruiserze Biofuel. Alchemy Chemistry Set, aha. To mam z Blood Magica. Tutaj w wacie Nutrient Distillation. Tax Smite. Dry, o właśnie. Monster Jerky. Ale tylko że musimy zrobić drying rack. To jest po prostu suszone mięso. O, spawner control. Suszone mięso zombiaka, które nie zatruwa. Wpiszmy sobie, jak to się tworzy. Drying rack. Aha, czyli po prostu trzy jakiekolwiek półpłytki. I to jest Stinkersa też. No i sup. Na pewno? Tak, no Stinkersa. Jak tam wygląda sytuacja?
No ogólnie to nie widzę. Dobra, zaczyna się rozjaśniać. Czyli jest pozytywnie. Dobra, jak mamy to, to sobie stworzymy trochę tego. I będziemy suszyć mięso zombiaków. Dobra, jeszcze nie słyszę, żeby gdzieś tutaj coś nam zdychało. Kurde, tutaj mamy małą popierdółę z łukiem. Zobaczcie, jakie to jest wytrzymałe. Dobra, tam nam creeper uciekł. Dobra, jest o tyle pozytywnie, że nam tamten creeper uciekł. Copper ore. Wrzućmy sobie tutaj copper ore. Teraz tak, tutaj możemy sobie te powrzucać. Muszę patrzeć, czy tutaj gdzieś coś koło mnie nie krąży jeszcze. Nie no, budowa domu to jest naprawdę podstawa. Bez tego możemy zapomnieć o wszystkim. Teraz tak, jak to mogę postawić ogólnie? Zaczynam mnie to zastanawiać teraz. Bo może... Aha. To tak wygląda. Czyli wiecie co, ja to zrobię... Zrobię też taką dirtową ściankę. Wiem, że to będzie kiepsko teraz wyglądało, ale ja ją zrobię po prostu i teraz muszę patrzeć, bo tutaj coś mi wydaje się, że coś tu krążyło, ale nie. Mamy 8. Teraz tak, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dobra. Teraz tak. Tutaj. Nie wiem, jak to dokładnie działa. Dowiemy się, czy to czegoś potrzebuje, jakiegoś zasilania, czy nie. Aha. Dobra, to czyli to muszę po prostu sobie tak, to się po prostu wiesza i sobie tak schnie chyba. I teraz musimy stworzyć sobie chisela. I zaczniemy naprawdę już budowę tego domu, bo inaczej, powiem wam, marny nasz los. Na razie chisel zwykły. Dom będzie wisiał częściowo w powietrzu. No ale cóż ja na to poradzę.
Nie, dobra, z kobla sobie zbudujemy. Tylko tak. O, takie cegiełki. Aha, tylko że jeszcze jedna rzecz, którą wypadałoby zrobić. Teraz tak, dwa patyki. I teraz muszę znaleźć nasz... To jest copper, to jest tin. Gdzieś mamy jeszcze brąz. I tak jest. Trzy brązy. Musimy sobie kilof stworzyć, bo inaczej jak się gdzieś rypniemy, to będzie problem. Więc ja myślę, że... Wow. Teraz lampkę rzucił. Ja myślę, że dom będzie na tej wysokości. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 11, 15, 16, 19, 20, 21, 22. Jak dobrze policzyłem, no dom będzie sporej wielkości. Nie ma co ukrywać. Będę chciał go jednak zrobić według własnego projektu. Miała być schematika, ale po prostu schematyki użyjemy do troszeczkę innych celów. Teraz tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I teraz tą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, i teraz jedziemy dalej z tym koblem. To jest ten. Tak, raz, dwa, trzy, cztery, zgadza się. Tutaj będziemy mieli zejście do piwnicy. Teraz tak, kurczę, no jaki to jest? 834. Dobra. To ten deseń. No widzicie, równania tutaj będę miał sporo. Chociaż też będę potem miał troszkę mniej skopywania się w dół. Dom będzie miał jakiś tam, nie będzie to zwykły klocek, kwadrat. Postaram się, żeby miał tam jakiś wymyślny kształt. Dość ciekawy. No i żeby były odpowiedniej wielkości przede wszystkim, bo ten dom będzie tylko i wyłącznie parterowy. Dobra. O, tutaj jeszcze trochę w tą stronę.
I teraz myślę, że możemy udać się teraz tak. 4, 5. No jeszcze mamy tutaj trochę miejsca, więc tak, teraz jeszcze trochę w tą stronę pojedziemy. Zrobimy sobie taki, że tak powiem, ogólny zarys na razie tego domu, żeby to jakoś tam powiedzmy w miarę wyglądało. Jak wiem, że on za piękny nie będzie. Ja już no po prostu to czuję. I teraz tak, żeby tutaj to wszystko fajnie był ten rozkład pomieszczeń, w sensie takim, że tak, no musi być teraz na pewno kuchnia. Mamy mod, w którym mamy możliwość gotowania, więc kuchnia musi być. O, no chociaż wiecie co, zrobimy to tutaj. Ta kuchnia będzie taką wnęką tam. A potem oczywiście jeszcze to dopracuję ten kształt tego domu, bo no nie do końca widzę, że już mi się podoba. Tak jakiś dziwny, ale chwilowo tak to będzie wyglądało. Dobra, i teraz musimy sobie jeszcze znaleźć tak, miejsce na drzwi, na wejście. Chociaż nie, nie tak. Wejście zrobimy... Tutaj nie będzie na kuchni. Ile tam zostały? Tutaj mamy 3 i tutaj mamy 3. Ok. Jak najbardziej to pasuje. I teraz tak. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa. No oczywiście musimy znowu wziąć kobla. I dobra. Oj, widzę, że kupę kopania dirta mnie czeka. I teraz tak, zrobię jeszcze jedną rzecz, mianowicie, nie tak. Więc 16 tego. Sprawdźmy, czy możemy te bloki... Nie, tych nie możemy. Dobra, będzie taka, podłoga będzie ciemna. Będzie z ciemnego drewna. Ja myślę, że będzie to fajnie wyglądało. Tak, myślę, że będzie jak najbardziej w porządku. Więc teraz sobie jeszcze podłogę tutaj dorobimy.
Jeżeli macie jakieś pomysły na jakieś budynki, ponieważ tak mówiłem na samym początku, że wszelkie modyfikacje będą miały swoje pomieszczenia, znaczy swoje budynki, a nie pomieszczenia. Więc jeżeli macie jakieś pomysły na jakieś właśnie fajne budyneczki, możecie je przesyłać. Albo dajcie linka w komentarzu do jakiegoś tam projektu swojego, albo możecie również posłać na maila, którego opis, znaczy którego <laughs> znajdziecie w opisie. W tytule wpisując budynek i nazwę modyfikacji, do jakiej by wam to pasowało. No i moi drodzy, to już byłoby wszystko w tym odcinku. Więc jeżeli wam się odcinek spodobał, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, dajcie filmik do ulubionych, wrzućcie go znajomym, zostawcie komentarz, wbijajcie na mojego Facebooka. Jeszcze raz dzięki za uwagę, no i cześć!